Cześć, witam Was. Będę dzisiaj robił case opening, także zapraszam do oglądania. Tutaj będą się otwierać skrzynki, a ja zrobię to, co muszę zrobić, także powiem Wam tak, że całkiem lubię otwierać skrzynki, jeżeli o to chodzi, bo sprawia mi to niebywałą przyjemność. Kurde, ile ja tego nalałem. Powiem Wam tak, pomimo tego, że leci dużo słabych skinów, to ja naprawdę lubię otwierać te skrzynki z prostego powodu, bo niby Gaben myśli, że na mnie zarabia, tak? Niby Gaben myśli, że na mnie zarabia, a tak naprawdę jest tuż odwrotnie, ponieważ ja sobie nagrywam taki film i korzystam podwójnie, bo raz, że sobie umyję naczynia, co i tak muszę zrobić. No i może trochę spłuczemy. To dwa, jeszcze będę miał jakieś skiny tam, no ja wiem, że te skiny łącznie pewno będą warte 15 centów, no ale co z tego, jak ja jestem dwa w cenie jednym robię i ja się z tego cieszę. W ogóle, jeżeli powiem ktoś, że źle myje talerz, to nie martwcie się, on i tak jeszcze idzie do zmywarki, tylko że tutaj trzeba go tak trochę opłukać, ale skoro mogę trochę lepiej to przemyć, to czemu nie? Szczególnie, że muszę z wami pogadać, ludziska, zalejmy to trochę wodą. Muszę z wami pogadać, ludziska, bo powiem wam, że tak. Te case openingi są drogie, nie? I skoro ostatnio wstawiałem reflinki na mój kanał, to dzisiaj też to zrobię, a zwycięzcę poprzedniego konkursu na AK-47 Wulkan możecie poznać na Facebooku, bo właśnie te wszystkie wyniki wrzucam na Facebooka. Tam odsyłam, jeżeli jesteś ciekawy, bo może to ty właśnie wygrałeś AK z poprzedniego odcinka. Dzisiaj oczywiście kolejny skin do rozdania. Jako że bardzo fajnie się rejestrowaliście z tych reflinków, zarobiłem dosyć sporo kasy, to dzisiaj poleci AWP ASIIMOV na giveawaya. O, tutaj gdzieś wam wyświetlę skin, o patrzcie, fajnie, trzymam, o tutaj. Fajny AWP ASIIMOV, właśnie tego AWP Asiimova możecie wygrać. Oczywiście rejestrując się w grze podanej dzisiaj w opisie, czyli z reflinka. Jest to... Zresztą, co ja będę mówił? Jest to gra strategiczna, można tak powiedzieć. Coś w podobie plemion. Jeżeli jesteście zainteresowani, możecie zerknąć w opis filmu. Celem tego jest wybudowanie jakiegokolwiek budynku na poziom 4, więc zapraszam serdecznie. Jest to góra 10 minut roboty dla was, więc o ile ja wody marnuję, kurde, ja mówię, że jestem biedny. Więc myślę, że dla was to nie będzie jakieś zbytnio wielkie wyzwanie. W ogóle na bogato myję ciepłą wodą, nie? Tak nie powinno być, no i dawaj tutaj ten.
A i właśnie jest wiele technik, jak mówiłem, mycia naczyń, nie? Bo można sobie puścić wodę po prostu tak jak ja to teraz zrobiłem. Co jest według mnie w ogóle nieoszczędne, bo ja to wolę mieć tak, że o sobie tutaj myję, nie? Odwracam z drugiej strony, tutaj szoruję. Jakby się ubrudziło, wrzucam to do zlewu i teraz dopiero zaczynam proces odkażania. I talerz wtedy ląduje do zlewu. No i jak właśnie, znaczy do zlewu, to do zmywarki. No i jak właśnie mówiłem, ludziska, lubię otwierać skrzynki, no jak widzicie, teraz sprawia mi to niebywałą przyjemność, bo właśnie, kurde, o kurde, jakie to jest, coś tam jest na końcu, nie mogę się wysłowić zbytnio, bo kurde, muszę to umyć. Jestem ciekawy, jak będzie z dźwiękiem w tym odcinku, bo kurde, pierwszy raz nagrywam takie coś, prawda, i pomyślałem, czemu nie, czemu nie. Openingi są bardzo interesujące, dlatego jeżeli dodam kamerkę, w której sobie będę mył naczynia, raczej nie wpłynie to na jakość materiału, bo jak wiemy, same przelatujące itemy w CSGO są dosyć, dosyć interesujące. Oczywiście, jeżeli chcecie więcej vlogów i więcej takich case openingów, zostawcie łapkę w górę, bo to motywuje do dalszej pracy. Czekam jeszcze na kuriera, tak wyglądam przez okno, wam powiem blisko, ale nie widzę nic. Także, wow, właśnie zaprzeczyłem swojej zasadzie, bo nie zakręciłem wody. Także jeżeli chcecie kolejne case openingi, to też rejestrujcie się z tego reflinku, co podałem wam w opisie, z prostego powodu, żebym miał kasę na kolejne skiny, nie? Jeżeli chcesz, to możesz też zostawić tego lajka na Facebooku, bo ja tam wstawiam bety na CSGO Lounge, zazwyczaj wchodzą, dlatego mam teraz tak dużo tych skinów do oddania. Ja tutaj dam sobie, prawda, trochę jeszcze płynu, kto bogatemu, prawda, zabroni. Trochę puścimy wodę. Tutaj się coś mi zlew zapchał z tego, co widzę. I trzeba będzie zaraz go odetkać. Nie lubię właśnie, jedyne w zmywaniu naczyń, czego nie lubię, to jest właśnie odtykanie zlewu, nie? Bo to niby sobie tak, kurde, myjesz naczynia, myjesz, a tu woda nagle, nie? Denerwujące to jest, bo nigdy nie wiesz, co trafisz, nie? Ktoś na przykład nie zjadł sobie kawałka mięsa i patrzysz, kawałek mięsa zalega w zlewie, nie? Także to jest loteria. To jest tak samo jak w CSGO, jakbyś otwierał skrzynki, nie? Raz ci poleci, nie wiem, coś lepszego, raz coś gorszego, raz kawałek ziemniaka, raz kawałek schabowego, nie? Także myślę, że się w ogóle opłaca mieć naczynia. Co tu jeszcze jest? Jakaś łyżka? To też może jakoś opłuczemy, chociaż z łyżkami to ja nie wiem, co zbytnio robić.
Wow. Umyjmy ręce. Przepchajmy ten zlew w końcu. A, już wiem, to była ta torebka od herbaty. Dobra, ludziska. Myślę, że to by było na tyle. Jeżeli mi braknie materiału, to dogram wam tutaj, jak wrzucam jeszcze te naczynia do zmywarki. A tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym case openingu. Mam nadzieję, że będzie tak samo interesujący jak i ten. Także trzymajcie się, rejestrujcie się do zgarnięcia AWP ASIIMOV. Na Facebooku poznacie zwycięzców. No i mail, na który macie mi wysyłać swoje screenshoty z tym, że dobiliście czwarty level budynku w tej grze, znajduje się też w opisie. Także na razie i cześć. Pęk!